Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Filtr oleju napędowego to mała cylindryczna część mechaniczna umieszczona wewnątrz maski, zwykle w pobliżu akumulatora, która jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania silnika wysokoprężnego. Oto, co się dzieje, gdy się zabrudzi i jak można go wyczyścić. Do czego służy filtr oleju napędowego? Niezbędny dla wydajności i integralności silnika samochodu, filtr paliwa utrzymuje optymalne osiągi samochodu, zapobiegając awariom, a nawet poważnym uszkodzeniom. Podobnie jak filtr benzynowy, filtr oleju napędowego zatrzymuje zanieczyszczenia w paliwie, aby zapobiec ich przedostaniu się do baku. Problem z filtrem oleju napędowego polega na tym, że ma on tendencję do częstego brudzenia się. Dzieje się tak, ponieważ może się zdarzyć, że paliwo zawiera pewne stałe i płynne pozostałości, gdy jest kupowane na stacjach benzynowych. Wśród elementów, które najbardziej go zanieczyszczają, znajduje się woda zebrana na dnie cystern, która pozostaje w podziemnych zbiornikach. Nawet jeśli ilość wody nie jest nadmierna, z czasem mogą rozwijać się bakterie i grzyby, które z kolei powodują powstawanie szlamu i służu w oleju napędowym. Nie należy też zapominać, że istnieją również pozostałości stałe, takie jak zanieczyszczenia nagromadzone w brudnych zbiornikach, które bez filtra oleju napędowego trafiłyby do silnika z ryzykiem uszkodzenia wtryskiwaczy. Stąd tak ważna jest odpowiednia konserwacja filtra oleju napędowego, który musi pozostać czysty, aby utrzymać samochód w doskonałym zdrowiu. Jak samodzielnie wyczyścić filtr oleju napędowego? Aby uniknąć jakichkolwiek problemów, oprócz tankowania na zaufanej stacji benzynowej, należy odpowiednio konserwować filtr oleju napędowego. Jeśli od ostatniej wymiany minęło dużo czasu, zapaliła się lampka ostrzegawcza związana z czujnikiem pozostałości wody lub samochód nie uruchamia się, warto podjąć odpowiednie działania. Jeśli natychmiastowa wymiana filtra nie jest możliwa, warto przynajmniej go wyczyścić. Ale jak to zrobić? Istnieją specjalne produkty chemiczne do samochodów, które mogą skutecznie usuwać niebezpieczne pozostałości i zanieczyszczenia nagromadzone w filtrze. Wystarczy je kupić i używać zgodnie z instrukcjami po wyjęciu filtra z maski. Nie jest to jednak rozwiązanie ostateczne, dlatego należy pamiętać o jak najszybszej wymianie filtra. Posted in samochody z silnikiem diesla praktyczne poradniki, a WordPress Commenter Hello World.